Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
Hudson, siema.
Przetestujemy dla Was bezprzewodowy głośnik z funkcją radia FM i DAB JBL Tuner. Standardowe dla JBL-a pudełko z hasłami takimi marketingowymi, jak zwykle. Ale poza tym, że jest całkiem estetyczne, to naprawdę wytrzymałe i proste w obsłudze. Tak jak często nie potrafię sobie poradzić ze złożeniem pudełka, tak tutaj wszystko ładnie ma swoje miejsce. O, tak to ja lubię. Panie Ocenie, trzymaj na razie, bo tam kilka takich sloganików jest, ale na razie do nich nie będziemy przechodzili. W środku jest drugie pudełeczko, w którym przewód micro USB USB w kolorystyce JBL-a do ładowania, ale możemy też spokojnie podłączyć go przez taką kostkę, przejściówkę na różne wtyczki. W zależności od tego, gdzie jesteście, to od razu macie do wyboru. Fajny system, składa się jedno w drugie, takie małe puzelki i ładowarka sieciowa z logiem JBL-a jest. Do pełna ładuje się głośnik około tam 3 godziny, ale tym na razie nie będzie zajmowali. Oczywiście jest tam cała stosowna instrukcja i dokumentacja, no ale nie oszukujmy się, nie jest to na chwilę obecną potrzebne. Panie Oconie, odkładam Ci tutaj, bo taki jest sam głośnik. Trochę podobny do tych większych głośników, które są tylko głośnikami, ale ma kilka znaczących różnic. Zacznijmy jednak od wymiarów.
165 na 66 na 66 mm, a waga samego głośnikoradia, że tak powiem, 445 gramów.
Jest lekki, niecałe pół kilo, ale wygląda trochę z flipem mi się, chyba najbardziej mi się z flipem kojarzy.
Gabarytowo też podobnie.
Gabarytowo też podobnie. Poza tym jeszcze oczywiście mamy antenę, która po rozłożeniu około 40 centymetrów ma. Troszeczkę więcej się po niej spodziewałem, przynajmniej u mnie dość, może nie tak łatwo, jakbym sobie to wyobrażał, znajdowała radia FM. O DABie w ogóle nie było mowy, ale do tego dojdziemy. No ale w innych miejscach na pewno będzie pod tym względem lepiej. Skoro jesteśmy już na tyle, to tutaj na gumowanej, przyjemnej i dobrze wykonanej, spasowanej powierzchni mamy sloty. Slot micro USB do ładowania i gniazdo AUX. Dwa tylko, niczym nie osłonięte, co wskazuje, że głośnika zdecydowanie nie należy narażać na kontakt z wodą. Na spodzie mamy nóżki, one akurat są bardzo stabilne, dobrze wykonane <clears throat> i spełniają swoją funkcję tak jak powinny. To jest front głośnika. Mamy tutaj maskownicę, która jest metalowa
Jak najbardziej.
i to dobrze. Logo JBL-a klasyczne i to, co najbardziej odróżnia ten głośnik od poprzedników, wyświetlacz. Wyświetlacz, na którym coś powinno się pojawić.
Widać, panie Konradzie, mniej więcej?
Coś tam widać.
Jest tam kilka informacji.
O, tak jak teraz widać wszystko.
O właśnie, teraz jest akurat w trybie FM, jest tam stacja trzecia zapamiętana, no i jakaś tam częstotliwość. Na razie przyciszony jest głośnik, żeby nie grało żadne radio, bo zaraz nas to zbanują. Podczas zmiany głośności, panie Konradzie, czy widać rosnące kreseczki?
Widać?
Swoisty potencjometr, bardzo fajny. I w tym też miejscu, po uruchomieniu, wyłączeniu głośnika pojawia się stan baterii. Baterii, która 8 godzin według producenta może grać w zależności od oczywiście poziomu głośności, ale u mnie, zbadałem to, na najniższej właśnie skali głośności pracował raz, za pierwszym razem, przez niemal 16 do 18 godzin. Ciężko było mi to zmierzyć, bo aż nie zauważyłem, w którym momencie się wyłączył, ale ponad 16 godzin, no około 16 godzin, może tyle, udało się mu wytrzymać. Natomiast drugi raz, dokładnie w tym samym miejscu, na tej samej stacji radiowej i z tym samym poziomem głośności wytrzymał już tylko tych godzin 12, więc ciężko jest mi powiedzieć, skąd te różnice się biorą.
Ale to też sporo jak na akumulator 2000 mAh.
Oczywiście, bardzo dobry wynik i zresztą w całkiem nie najgorszej jakości dźwięku, o czym też za chwilę. Boki to charakterystyczny dla JBL-a wykrzyknik z jednej strony. Nie widać tutaj przetwornika, bo też na bokach przetworników nie ma. Z drugiej mamy włącznik. No i na górze panel sterowania, który jest bardzo prosty, przejrzysty i czytelny. Mamy kilka zapamiętanych stacji radiowych, przełączanie się między nimi, plus i minus do regulacji głośności, Bluetooth do połączenia przez właśnie Bluetooth, Bluetooth 4.2 chyba tutaj mamy.
Tak.
Mamy Tune minus i Tune plus do ręcznego wyszukiwania stacji radiowych oraz skan, który przeszuka nam je automatycznie. No i na samym końcu, w zasadzie może na początku, przycisk zmieniający tryb wyszukiwania stacji z stacji FM na stację DAB, a w zasadzie DAB+, bo tutaj jest ten format, czyli w Polsce powinno działać. W Sochaczewie niestety u mnie nie złapało żadnej stacji, no ale DABy tylko w większych miastach Polski. Na dzień dzisiejszy jeszcze stacje radiowe nie za bardzo się spieszą z tym, aby w ten sposób muzykę wdrożyć i odtwarzać.
No tak, zakres częstotliwości standardowy dla pasma FM, czyli 87,5 do 108 MHz, natomiast DAB od 175 do 239.
Wygląd? O, dokładnie. Jeśli chodzi o wyszukiwanie stacji FM, u mnie było nieźle, chociaż u mnie jest kompletna dziura, jeśli chodzi o zasięg. Natomiast w takim miejscu jak tutaj podejrzewam, że będzie wręcz dobrze. DABy niestety tylko w dużych miastach, więc no nie liczcie, że gdzieś tam na uboczu uda Wam się jakąś stację złapać. Przynajmniej nie w 2018 roku. Głośnik przetestujemy przez Bluetooth, ale żeby nie być gołosłownym, czerwonka parcel, czyli Sochaczew w zasadzie. Sprawdźmy, czy coś nam znajdzie na formacie DAB. Fajny wskaźnik, tak jak procent ładowania.
Tutaj troszeczkę wolniej idzie, więc możliwe, że coś uda się złapać. No u mnie w centrum miasta niestety, ale nie wyszukało ani jednej stacji.
No to Sochaczew na granicy warszawskiego DAB-u.
Dokładnie, na granicy tutaj mapcie mapkę, zresztą w rogu ekranu zobaczycie sobie. Polskie Radio 1. Teoretycznie coś wyszukało. Dam tylko na chwilę głośniej, żeby zobaczyć, czy szumi.
Przypomnę słowa papieża Franciszka
Słowa papieża wyszukało.
sobie prawa na
Ale już słuchajcie, przerywa.
No tak, nie jest to czysta jakość.
Nie jest to czysta, więc no może faktycznie, jeśli na tej mapce, którą widzicie, jesteście bardziej w centrum okręgu, to dacie radę. W Sochaczewie jest z tym różnie.
Słabo.
No dokładnie, żeby nie powiedzieć słabo. Podłączyliśmy się już przez Bluetooth, ale zanim puścimy jakąś muzykę, to Panie Jadsonie, kilka słów dosłownie o przetworniku, który się znalazł i pasmie przenoszenia.
Tak, przetwornik jest jeden 44,5 mm, 5W, warto podkreślić, z pasmem przenoszenia od 85 do 20 kHz.
Dokładnie. I niby to pasmo zaczyna się dość wysoko. Teoretycznie troszeczkę tych niskich tonów mogłoby brakować, ale puśćmy coś. Najlepiej nasi widzowie lubią, kiedy zagramy im, szczególnie nasze ulubione utwory na copyright, które wszystkim się nudzą, no ale przynajmniej są jakkolwiek miarodajne pod tym względem, że wszystkie głośniki na nich, na tych samych testujemy.
Może Candyland.
Candyland, jedziemy. Jest, jeszcze sprawdźmy, jeden potencjometr, jak widzicie, zmieniam na telefonie, zmienia się również na głośniczku. Przewijmy kawałek i posłuchajmy. Może jeszcze coś z wokalem byśmy znaleźli? Pamiętasz coś? Tu jest chyba jakiś wokal taki drobny, nazwijmy to.
Tu jest.
Throw your sticks and your stones, go break all of my bones.
Max?
You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can't tear away.
Jeszcze jedną rzecz sprawdźmy, czy przewijanie piosenek działa. Przez przytrzymanie nie. Przez dwukrotne kliknięcie nie. Niestety nie. Czyli funkcji przewijania piosenek na głośniku nie znaleźliśmy, chyba że jeszcze może tunem.
Nie, no nie ma co się dziwić, to jest przede wszystkim radyjko z funkcją Bluetooth. Ale, panie Adsonie, nie wiem, popraw mnie, jeśli ja się mylę, ale moim zdaniem to pasmo przenoszenia, które tutaj jest dość wysoko zaczęte, ten dolny próg jest od 85 Hz, wcale nie daje tego odczuć, bo ten basik jest.
No jest. Mieliśmy ostatnio też Audictusa, który również miał moc 5-watową, no i różnica, jeśli chodzi o bas, jest bardzo duża.
Kolosalna, kolosalna, ja też tak uważam. Tutaj naprawdę te niskie tony są i wcale nie są jakieś harczące ani brzydkie. Głośnik faktycznie nie jest za głośny. Możemy spokojnie jeszcze w miarę rozmawiać, będąc w takiej odległości przy maksymalnej głośności, ale basem nie razi negatywnie przynajmniej.
No nie, ja miałem okazję go słuchać przez ostatnie 3 dni, gdzie tam sobie w oddali pykał na radiu. Bardzo fajnie wypadają średnie, wysokie tony, wokale, bardzo fajnie sobie radzą w wszelakich gatunkach muzyki, żeśmy go słuchali. Tak jak mówię, radio sobie na nim grało. Czasami coś po połączeniu poprzez Bluetooth i faktycznie dało się zauważyć również basik.
Mhm.
No nie jest za głośny, tak jak powiedział Burzyk, ale jeśli byłby głośniejszy ten przetwornik, to sądzę, że mógłby już wtedy zacząć harczeć, jakieś nieprzyjemne trzaski przy maksymalnej głośności.
Pojawiłyby się tak.
Tu jest wszystko jak najbardziej ok.
Dokładnie. Mnie też naprawdę się spodobało. Myślałem, że będzie gorzej, zważywszy na to, że jednak to jest to radioodtwarzacz raczej. A pozytywnie zaskakuje. Bardzo fajnie. Nawet na stacjach radiowych to brzmi całkiem, całkiem dobrze. JBL Tuner na dzień dzisiejszy kosztuje około 430 zł, a przynajmniej taka jest sugerowana cena producenta. Pewnie będzie się troszeczkę wahała, mniej więcej, ale jednak jest to wciąż dość drogo.
Tak, zważywszy, że no, faktycznie jest to bardzo ładny głośnik, dobrze łapie radio, świetnie działa Bluetooth, mamy moduł 4.2, fajny wyświetlacz.
Fajny wyświetlacz, niezłą baterię.
No tak, no ale niestety jest w dalszym ciągu za drogi. No podobną rzecz, może nie sygnowaną logiem JBL, ale kupimy w okolicach 250-300 zł, która też będzie grała na podobnym poziomie.
No to prawda, a z drugiej strony JBL-a również kupicie za tę cenę znacznie mocniejszego, tylko bez funkcji radia. Także no, zależy, czego potrzebujecie. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, jest naprawdę akceptowalnie, aczkolwiek w tej cenie da się kupić coś mocniejszego i troszeczkę lepiej grającego. No ale tak jak tutaj z Konradem dyskutowaliśmy, prawdopodobnie dopłacamy całkiem niemało za tą obsługę cyfrowego radia, tak, czyli DAB+, które na dzień dzisiejszy może jeszcze nie jest do końca wykorzystywane, choć niepodważalnym faktem jest, że jakość muzyki jest wówczas lepsza.
Daba.
No ale z zasięgiem bywa różnie, to raz. A dwa, że nie wiadomo, kiedy tak naprawdę rząd wesprze stacje radiowe i same stacje radiowe się zainteresują przejściem oficjalnie na DAB. Ale jednak, kiedy by to się stało, a może nagle przyjdzie tak, że dobra zmiana postawi koniec FM, koniec AM, wchodzimy tylko w DAB-a, no to wy będziecie już mieli spokój i będziecie mogli sobie radia dalej słuchać, o ile płacicie abonament.
No tak, a na chwilę obecną będziesz mógł posłuchać polskiego radia, które przycina.
U nas. W Warszawie posłuchasz więcej stacji radiowych i to naprawdę fajnej jakości. No niestety nie jest to rzecz jeszcze dla wszystkich. Ja bym jednak go nie skreślał.
Bo dla mnie jako takie nocne radyjko, które zawsze do snu mam, sprawdza się znakomicie, no tylko jednak trochę za dużo przyjdzie za niego zapłacić. JBL Tuner na kanale GiT. Dajcie znać, co sądzicie i co myślicie o DABie. Może już macie jakieś informacje, czy wysłuchacie w formacie DAB, czy jednak jesteście na FM-ach. I o tym, jak Wam ten głośnik się ogólnie spodobał.
Bardzo ładny. Ale biały jest ładniejszy.
Też miałem to samo powiedzieć, jak widziałem go na stronie.
Jest git.